Miedniki Królewskie przed kościółkiem parafialnym naszym franciszkańskim. Moi kochani, dzisiaj Jezus staje przed nami i znowu mówi o tym, że mamy zauważać drugiego człowieka. On, widząc wiarę człowieka, pomaga. Czy ja, jako człowiek wierzący, spotykając drugiego człowieka, też pomagam? Pytamy o to siebie bardzo często. Bo moi kochani, dlaczego tak jest? Dlatego, że tak często oskarżamy na przykład innych, że potrzebowałem, a on mi nie pomógł. Chciałem coś zrobić, a nie mogłem, bo mi nie pomogli. Ale moi kochani, czy my pomagamy innym? Dlatego jeden drugiemu starajmy się zawsze pomagać. Kolejna myśl dzisiejszej Ewangelii, która dociera do mojego serca, to wiara. Uwierzyć Jezusowi. Dzisiaj tak często stajemy i spotykałem, jako ksiądz spotykam wielu ludzi, którzy mówią, dlaczego Pan Jezus dzisiaj nie czyni cudów w dzisiejszym naszym świecie. Myślę, że prawda jest jedna. Po prostu my nie wierzymy. Jezus nie znajduje wiary. Często powtarzam to ludziom w kościele. Jeżeli zaczynasz się modlić i prosić o coś, najpierw zadaj sobie proste pytanie. Czy wierzysz, że Jezus może to uczynić? Czy wierzysz, że Jezus może cię wysłuchać? Jeżeli wierzysz w to, zacznij prosić. Bo przecież Jezus powiedział, o cokolwiek z wiarą prosić będziecie, to wam się stanie. Dlatego chciejmy naprawdę podczas tego Wielkiego Postu prosić dla siebie, dla swoich najbliższych o łaskę wiary, o takiej prawdziwej, autentycznej wiary. Aby to nie była tylko tradycja, aby to nie było udawanie, ale aby to była taka naprawdę prawdziwa wiara, która jest darem od Boga. Ostatnia myśl dzisiejszego rozważania na tle naszego klasztoru w Miednikach.
Moi kochani, wiara. Nie można jej kupić w sklepie, na targu, ale przede wszystkim wiara to dar Boga. Bóg chce obdarować tym darem każdego. Chciejmy zapytać siebie, kiedy po raz ostatni prosiłem Pana Boga o łaskę mocnej, autentycznej wiary. Proście, a otrzymacie. Człowiek, który mówi o sobie wierzący, a nie wierzy, nie ma żadnej wartości. Tylko prawdziwa, autentyczna wiara ma prawdziwą wartość. Dlatego chciejmy i w tym Wielkim Poście, w naszych osobistych modlitwach prosić Pana Boga: Panie Boże, daj mi tę łaskę, abym naprawdę uwierzył w Ciebie, przyjął Twoją Ewangelię i zaczął żyć zgodnie z Ewangelią, zgodnie z tym, czego Ty pragniesz, czego Ty nauczasz. Amen.